Słuchajcie, bo ja już nie mogę. Wchodzę sobie normalnie na Roblox High School, chcę tylko odebrać zadanie z matematyki, a tu nagle słyszę dźwięk jak z rozwalonego alarmu w obiegu. I kto wbiega? Trzech typów w awatarach z darmowym pakietem Bacon Hair, krzycząc: to jest napad na szkołę, dawać cały ekem, całą piżę z stołówki. Tak, serio. Zamiast jakichś skarbów czy Game Passów, oni napadli szkołę po pizzę. I oczywiście zamiast dramatycznej sceny, nic, tylko lag w mojej kamerze X dwadzieścia. Dyrektor, też N P C od dwa tysiące szesnastego roku, wygląda, jakby odpalał się na Windows X P, zaczyna uciekać. Ale jego animacja nie działa, więc on po prostu ślizga się po podłodze jak zepsuty Roomba. Jeden z baconów wyciąga megafon, taki za robuxy, wiecie, ten, co spami czacie. Oddawać ser. W tym czasie czwarty gracz odpala samochód z Game Passem i próbuje wjechać do środka. Ale nie może, bo auto odbija się od drzwi, jakby było zrobione z żelatyny. Potem nagle pojawia się typ w skórce Mroczny Wojownik dwa tysiące siedem i mówi: na mojej zmianie nic nie będzie napadane. Po czym rzuca w nich plecakiem. Tak, plecakiem. I to działa. Bacon Hairzy rozbiegają się jak N P C, które zgubiły ścieżkę A I. A ja? Ja zostałem tam jak kołek i jedyne, co mogłem zrobić, to patrzeć, jak cała akcja kończy się tym, że wszyscy trafiają do detention. Nawet ja, chociaż tylko stałem i jadłem chipsy z ekwipunku. I na koniec gra wywaliła mnie do lobby z komunikatem You have been kicked for excessive observing.